W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
Policjanci z Wildy zatrzymali mężczyznę podglądającego kobiety w toaletach Urzędu Skarbowego. O sprawie doniosły zaniepokojone pracownice, które znalazły mikrokamerę w damskiej ubikacji. Mężczyzna został zatrzymany, to 52-latek. Opuszczony zabytkowy tramwaj Cafe Bimba ma nowego właściciela. Teraz to Express Subway i stanął na Półwiejskiej. Opinie mieszkańców są podzielone, jednym nie podoba się reklama, inni doceniają odnowienie zdewastowanego pojazdu. W Poznaniu brakuje rodzin zastępczych. Sytuacja dotyczy prawie 60 dzieci, które choć nie powinny, wciąż mieszkają z biologicznymi rodzicami lub ich krewnymi. W czwartek poznańskie cukiernie przeżywają oblężenie. Wszystko za sprawą tłustego czwartku i pączków z dużą ilością nadzienia, cukrem, pudrem lub lukrem. Poznaniacy kupują je chętnie pomimo wysokiej inflacji i potężnych kolejek. Dziś Lech Poznań gra z norweskim Bodo, choć nie będzie łatwo, trzymamy kciuki.